Dodam jakiegoś psa. Ale otóż yy, dzisiaj już nie chciałem nagrywać, yy, znaczy chciałem nagrać i coś wrzucić jeszcze dzisiaj, yy, bo załatwiłem sobie wizę, znaczy pobyt jakby tymczasowy i przedłużyłem go sobie o miesiąc. Myślałem, że go dostanę na dłużej, ale muszę się zapytać, co dalej. Dostałem przedłużenie na miesiąc, czyli teraz mam do dziewiątego lutego pobyt legalny. To jaką wizę dostanę, jaka to będzie wiza, to wam nie powiem, ale będę dawał znaki. Ale się domyślicie. Chociaż już wstępnie jestem zapisany, bo nowy rok przyniesie dla mnie ciekawe rzeczy, bo od szóstego stycznia oficjalnie już, już, już z tym ruszam. No. Tego filmu dzisiaj właśnie mówię, no nie chciałem za bardzo nagrywać, jak zobaczyłem, że jest wiza do lutego, bo chciałem też jakoś pociągnąć, ale pytacie mnie, jak tam sprawy wizowe i te inne rzeczy, więc, więc już muszę zacząć mówić, a nie odbiegać od tematu całego. Że nie wiem jeszcze do końca, jaka to będzie wiza, bo mam nadzieję, że to będzie ta, o którą się staram i ona by była na rok wtedy. Znaczy, no tam co trzy miesiące ją trzeba odświeżać, ale, ale już bym miał do końca, do, na rok tą wizę. No i byśmy się już nie zobaczyli do końca przyszłego roku. <laughs> No. I tyle jak na razie. Wesołych świąt, zdrowych, spokojnych. A jaki film mnie do tego zmotywował? Do, do, do nagrania dzisiaj tego filmu. Dziękuję bardzo za niego serdecznie. I to jest ten film, którego się kompletnie nie spodziewałem. Dziękuję wam za życzenia. I to tylko dało mi, znaczy już wcześniej to o tym już myślałem, ale teraz już też wiem jeszcze bardziej, że można wyjechać sam, samemu, ale nigdy nie będziesz sam. To tyle w temacie. Bęk.